Witam w łaźni. <laughs> Kto...
Witam bardzo serdecznie, ja jestem Dark Queen i jem Nutella.
Aha.
Witam, jestem Guferd 2137.
A ja wbijam na łaźnię. Taką... Jak możesz srakę jeść, Darkwin?
Co?
Jak srakę można jeść?
Szybko.
Ale tak samo
Toxic View.
O, Toxic wbił.
jesz? Tak samo bez niczego? Co? <laughs> Nie odzywamy.
Mam Adele.
A.
Ja tu mam w ogóle dobre łuki.
Co mi wbiło na starcie?
Dobra.
Jak mu ominę?
I co?
Stop!
Kogo zbiłeś?
<laughs> O Boże, ten śmiech.
Toksika!
<laughs>
Kogo zbiłeś, Darwin?
Idę łapię jakiegoś tańca.
Jakiegoś... Toxic Mix.
Boże, legendę.
150 pal. Wszyscy się biją z kimś, no.
Zjadł ktoś?
Mert padł.
Ta.
Gdzie Mert? A jest. Bo nie było go.
Mam tego, co tyłem biega.
Zbiłem Lady Adele.
Walnąłem CK za 12k.
Biegający tyłem.
Do ognia. Dobijamy coś?
Nie.
Pozdrawiam z kawiora. <laughs>
Weź coś Ambitiona. Bo on chyba wygra.
A to mag jest?
Nie.
Jak tu fantazyjny jest.
Ant.
I czemu on zmienił grafikę tego pierka?
No jest, gdzieś tam na dole.
Łap coś fantazyjnego.
On już wcześniej zmienił.
Ja Toksika zabiłem i tanca jakiegoś. Boże, historię chyba.
Ale padł już. Fantazyjny.
Ej, fantazyjny tu lata.
Padł, czy nie?
No lata tu.
Mi się wydawało, że padł. A nie, lata tu. To ja tego...
To ty jesteś magiem, Dark.
My, znaczy pal.
Palę najłatwiej go zbić.
Ja nie jestem palem.
No jak nie?
Nie.
No bierz go.
Gapcio, bierz go.
Zmieniłem profesję.
No Gapcio, weź go.
Zmieniłem profesję.
No mnie złapie zaraz, bierz go.
No albo mnie złapie, ale ma full seta.
Czemu on bokiem chodzi?
Nie, mnie też złapie.
What the fuck?
Ej, bo on będzie do...
Ej, Merca chce bić, co za śmiet.
Albo coś.
Bierz go.
O, tu jest. Nie, laga miałem.
No i mnie bije.
Ej, ja chciałem go bić. Ty chamie.
No kurde, uciekł mi.
No ja padłem.
Gdzie on jest?
Jaki ty jesteś nowy.
O, ma mnie.
Boże.
Gufa bije.
Jeszcze mam złe Q. <laughs> Pod Uni.
Ja się wywalę z nim pewnie.
Ja to krzyka zabiję, a ty takie gówno odwaliłeś. Ty to specjalnie zrobiłeś.
Kto?
Ty.
Ja zabiłem 104-4 tropa. O, padł.
Łatwiutko.
Gufer twardziarz.
<laughs> Jeszcze zbroję miałem inną.
Co ci powbijało?
Trzy zamra i chyba dwie klaty.
Widzisz dobrze, że tą zbroję kupiłeś. A nie, bo to jest inna.
Już miałem wcześniej kupioną.
Czemu nie?
Ja mam to na 130 z unikiem.
Jak ja już... Może ja to wygram. <laughs> Nie no, nie ma szans. Ile ja mam? Ja mam 2. No losu.
2,
Albo ty nie, bo ty jeszcze żyjesz chyba.
4,
Nie.
Nie no, padł.
5, 3.
Padł.
O.
Aha.
<laughs> Jej.
<laughs> O, no nie!
O, cześć Gapcio. <laughs> Czekaj, czekaj, muszę zmienić błogo.
Tak się nie robi. Nie zmieniaj nic, błagam cię.
No dobra, możemy się bić.
Ja z tobą padam. Jak to z Goofim? Co jest?
Jak?
To miał 3.
Dobra, bijemy się.
No
A, padasz! Albo nie.
Nie wiem.
Masz odrzut?
Nie mam.
Ha!
To padniesz.
No kurde, co ci tak siada? Farciarzu. Więcej. Tak, jeszcze OR mi przebij.
Nie przybiłem.
Dotyk! Kurde. Ale ty
Gdzie farce? To jest fart.
Jak nie? Zaraz sprawdzam tutaj panel. No wcale nie, ej.
Padł!
Dark. Ej, wcale nie farci Goofy, nie? 3 klątwy, 1 cebek, 4 zamra, 12 przebić, 4
4 zabram.
<laughs> Jak nic nie jest.
szybkie strzały
<laughs>
i chuj, wcale nie... O, ja 0 ciosów krytycznych, Goofy 9. Wcale, wcale nie farci. Wcale. Nieprawda, to nie był fart. To był czysty skill.
No nie.
Tak.
To był skill.
Tak, to był skill. Tak. Każdy w komentarzu pisze, to był skill. Czysty skill.
Skill Guferda
To była prestiż
Merciful ci
2-1-3-7.
doświadczenia.
powie, to był skill.
Losować?
Dobra, po co losujesz, jak ja padłem?
Czekaj, jeszcze Merc bije. Merc wygrał.
Ile jest osób?
Dwie.
Dobra.
Trzy osoby zostały, tak? Nie.
Kogo pozdrawiacie, co?
No co sobie.
Losuj 1-3.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Bo już koniec będzie. A ty, Hanaro, nie... A nie, Goofy. A ty to spadaj, bo sfarciłeś. Nara. Koniec odcinka. Elo.